Dzień dobry. Szanowni Państwo, o tym, że jesteśmy w trakcie epidemii, nie muszę chyba nikomu z Państwa przypominać. Jest to kłopotliwy czas dla nas wszystkich. Natomiast myślę, że część z nas może nie zdawać sobie sprawy z tego, że jesteśmy nie w jednej epidemii, tylko w pewnym sensie dwie epidemie nałożyły się na siebie. Ta wirusowa, ta związana z koronawirusem i ta związana z informacjami o koronawirusie. I nie przesadzam tutaj używając słowa epidemia, bo dokładnie tego samego słowa w kontekście informacji, także wielu fałszywych informacji, używa na przykład Międzynarodowa Organizacja Zdrowia. Witam się z Państwem, witam się za chwilkę z moimi gośćmi z okazji czy przy okazji otwarcia platformy fakehunter.pl. O tym, czym ona jest, o tym, jak ona działa i dlaczego powstała, chcę porozmawiać z moimi gośćmi. Ja nazywam się Tomasz Rożek, jestem dziennikarzem naukowym, a moimi gośćmi są prezes Wojciech Surmacz, prezes Polskiej Agencji Prasowej. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, kłaniam się, witam.
Pani Justyna Orłowska, pełnomocnik premiera do spraw GovTech. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I pan Dmitrij Żatuchin, prezes DO OK. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zacznę może trochę nieelegancko, nie od pani Justyny, tylko od pana prezesa Surmacza. Panie prezesie, pan kieruje agencją prasową, czyli jak nikt być może z naszej czwórki ma pan pełną świadomość tego, jak przebiegają informacje, o czym ludzie czytają, co piszą, co do nich dociera i jak istotne jest to, żeby docierały rzeczy, informacje wiarygodne. Skąd pomysł na to, żeby stworzyć platformę, żeby stworzyć narzędzie do rozwiązywania czasami takich problemów, z którymi podobno 90% z nas ma problem, czyli z wiarygodnością informacji?
Tak, dzisiaj mamy szczególnie duży problem z tym. Tak jak pan doktor powiedział na samym początku, Światowa Organizacja Zdrowia to było gdzieś na początku marca, zanim ogłosiła w ogóle pandemię koronawirusa, ogłosiła infodemię. Infodemię, czyli epidemię zalewu informacji wymieszanych z nieprawdziwymi informacjami. Takiej mieszanki wybuchowej, która powoduje, że my wszyscy, nie tylko zwykli odbiorcy mediów, ale również pracownicy mediów, mamy potężny problem z rozróżnieniem informacji na temat koronawirusa, tak? Czy ona jest prawdziwa, czy nieprawdziwa. Od bardzo drobnych, czy koronawirusa da się wyleczyć, czym wyleczyć i tak dalej, do bardzo dużych, czyli nawet informacji dotyczących liczby zachorowań, śmierci i tak dalej, i tak dalej. Tak? To spowodowało, że akurat teraz jakby przyspieszyliśmy pracę nad projektem, nad którym tak naprawdę pracowaliśmy od dłuższego czasu. Ja może tylko przypomnę, że w grudniu w Polskiej Agencji Prasowej powstał taki specjalny dział, który się nazywa Media Intelligence, którego jednym z głównych zadań jest tak zwany fact-checking, czyli weryfikacja faktów.
Weryfikacja oczywiście faktów należy do obowiązku dziennikarza. Tak? Przed publikacją każdego tekstu każdy z nas musi solidnie zweryfikować informację i dopiero ją podać jakby opublikować w domenie publicznej. Natomiast my pracujemy nad automatyzacją tych procesów. Pod koniec stycznia, na przełomie stycznia, lutego, razem z taką spółką deweloperską z Chorwacji, Bornfight, zaprosiliśmy ich tutaj i poprosiliśmy o opracowanie projektu takiej dużej platformy fact-checkingowej. Tak? Zrobiliśmy to i to, co dzisiaj wykonujemy tak naprawdę, to jest tylko drobny element, czyli FakeHunter jest tylko drobnym elementem dużego projektu. Tak? To tak na początek. Natomiast dlaczego teraz? No bo teraz właśnie mamy do czynienia z infodemią i muszę tutaj bardzo wyraźnie powiedzieć, że gdyby nie GovTech, to my byśmy tej pracy nie wykonali dzisiaj, tak? Nie mielibyśmy tego rozwiązania. Tak? GovTech daje zupełnie inną jakość pracy. To nie jest taka komórka, instytucja państwowa, która nam się kojarzy, że jest taki klasyczny urząd, gdzie tu się idzie, składa papiery i tak dalej. Nie, to jest zupełnie inna jakość pracy instytucji państwowej i myślę, że każdy, kto dzisiaj, a szczególnie młodzi ludzie, uczestnicy hackathonów na przykład, dobrze wiedzą, czym jest GovTech. My jako Polska Agencja Prasowa mieliśmy pierwszy raz doświadczenie współpracy z tą instytucją i jestem pod bardzo dużym wrażeniem. Przy okazji serdeczne dzięki za tą współpracę, bo wszystko się działo w bardzo dużym tempie, a wyszło moim zdaniem super. Oczywiście jest to projekt otwarty, nie unikniemy błędów, będziemy je poprawiać, będziemy rozwijać ten projekt, rozwijać platformę, rozwijać cały system.
Skoro nawiązał Pan do GovTechu, nie mam innego wyjścia, ale też nie chcę mieć innego wyjścia. <laughs> Pani Justyna Orłowska, szefowa GovTechu, nie wiem, czy takiego słowa mogę użyć.
Jak najbardziej.
Jak rząd się w coś angażuje, to to znaczy, że to już są sprawy poważne. Dlaczego akurat fejki związane z tym wirusem? Przecież fejków jest w sieci cała masa. Są całe serwisy, które zajmują się niczym innym niż tylko właśnie sprawdzaniem fejków, demontowaniem ich, chyba też mogę takiego słowa użyć. A jednak rząd postanowił się zaangażować właśnie w dementowanie i demontowanie fejków związanych z koronawirusem. Dlaczego?
Mhm. Dziękuję za to wprowadzenie. Rząd można nas traktować tak naprawdę jako wykonawców narzędzia i dziękujemy serdecznie za zaproszenie do współpracy tutaj przez Polską Agencję Prasową.
I tak jak tutaj pan prezes Surmacz wspomniał, my jesteśmy zawsze otwarci na współpracę z tymi wolontariuszami, z osobami, programistami, którzy chcą faktycznie rozwiązywać te wyzwania wagi państwowej, a teraz nie ma większego wyzwania jak epidemia i jak ta infodemia, z którą mamy do czynienia, czyli wywołana dezinformacja koronawirusem. I tutaj także właśnie za chwilę będzie się wypowiadał z kolei DoOK, bez którego byśmy nie przygotowali tego narzędzia. Zawsze współpracujemy z biznesem, z młodymi firmami, bo wierzymy w to, że faktycznie to nie wcale kto napędza gospodarkę i nowoczesne technologie, to są właśnie polskie przedsiębiorstwa, polskie firmy, polscy deweloperzy, bez których to rozwiązanie by nie powstało. Jest to ważny element i powiedziałam specjalnie z przekąsem, że to nie tyle, że rząd tu się zaangażował, ponieważ aplikacja została wytworzona przez społeczne grupy, ze społecznymi grupami dla społeczeństwa. Przez, tu mam na myśli oczywiście DoOK, które też jest deweloperski przedstawiciel społeczeństwa, który to wypracował tutaj z koordynacji z GovTechem, w koordynacji z GovTechem, przez i także we współpracy, i tu mam na myśli wolontariuszy, którzy zostali zaproszeni do tego, aby weryfikować te newsy, które będą zgłaszane przez obywateli. Jest to społeczność już 200 osób, która jest cały czas społecznością otwartą i zapraszamy serdecznie. Jeżeli ktoś czuje, poczuwa się do tego, że jest w stanie weryfikować, ma umiejętności do weryfikowania newsów. Oczywiście my szkolenia też zapewniamy, tutaj do demagog.pl z nami współpracuje. To zapraszamy i to jest otwarty cały czas proces, jak najbardziej. Im więcej będzie weryfikatorów, tym szybciej będą weryfikowane te informacje. I tutaj nie sposób od razu nie podziękować tutaj też innym naszym partnerom, Objectivity, Amazonowi, Google'owi, którzy też tutaj swoją cegiełkę dołożyli do tego projektu. Jest to bardzo ważne, ponieważ jak wskazują statystyki, każdego dnia każdy z nas natrafia na jednego fake newsa dziennie, a tylko aż 90% nie jest w stanie zidentyfikować, czy to jest prawda, czy fałsz. I to naszym celem jest to, aby 3 miliony osób docelowo, co najmniej 3 miliony osób używało tej aplikacji, a w newsów 3 miliony osób miesięcznie, a pół miliona weryfikowanych newsów było przez naszych wolontariuszy, fake hunterów, można powiedzieć też, fact-checkerów. I tutaj jesteśmy, tak jak wspomniał pan prezes, jesteśmy cały czas otwarci na rozbudowę tego narzędzia. To jest pierwszy krok. Tutaj nie wykluczamy, że będzie dołączana sztuczna inteligencja i inne technologie. Na razie wygląda to w ten sposób, że zapraszamy do tego, aby wejść na stronę fakehunter.pap.pl i tam ściągnąć sobie wtyczkę do przeglądarki, bądź z poziomu sklepu z wtyczkami i wygląda praktycznie to jest, przeglądamy sobie jakiegoś newsa, jakiś artykuł, czy to na medium społecznościowym, czy to na jakimś portalu newsowym, oznaczamy fragment i wówczas Wysyłamy informację swojego maila oraz komentarz: proszę o sprawdzenie, bo nie jestem pewien, czy ten oznaczony przeze mnie fragment jest prawdziwy. I celem tego, że mamy tak dużą społeczność wolontariuszy weryfikujących newsy, jest to, że do 24 godzin taka osoba powinna otrzymać odpowiedź, czy jest to fałsz, czy prawda. I równolegle takie informacje pojawiają się na stronie fakehunter.pap.pl oraz na mediach społecznościowych Fake Huntera.
Otrzymuję informację zwrotną mailem, tak?
Tak, i teraz jeszcze muszę wspomnieć o tym, mailem to jest jedno, a drugie oczywiście to jest to, że pojawia się to równolegle na stronie internetowej i stronach społecznościowych Fake Huntera. I przypominam, że w tym momencie weryfikatorzy weryfikują wyłącznie newsy dotyczące koronawirusa.
O to zapytam jeszcze pana prezesa na sam koniec, ale zanim do tego dojdziemy, chciałem porozmawiać z panem Dmitrijem Żatuchinem z firmy DoOK, prezesem tej firmy. Państwo robiliście to, państwo wykonywaliście to. Jak to działa no, na takim poziomie trochę technicznym? Nie chcę tutaj pytać o dokładny kod ten, który został napisany, tylko jak to jest? No, są wolontariusze, rozumiem, że oni nie pracują w jednym miejscu, tylko oni są być może rozrzuceni po całym świecie. Pada hasło platforma, pada hasło serwis, aplikacja, czasami te rzeczy są wtyczka. Czy pan mógłby uporządkować, z czym mamy dokładnie do czynienia?
Oczywiście, jak z każdym oprogramowaniem, już sama nazwa wskazuje, mamy do czynienia z oprogramowaniem, które funkcjonuje tutaj w środowisku przeglądarkowym i w zależności od roli, którą chcemy pełnić, czy jako weryfikator, czy ten pogromca mitów koronawirusowych, możemy zainstalować taką wtyczkę do przeglądarki, z której korzystamy na co dzień, czy to będzie Google Chrome, czy Firefox, i wtedy znajdując tego typu mity, niepotwierdzone fakty, chcąc uzyskać informację zwrotną od ekspertów po drugiej stronie, z agencji prasowej czy od wolontariuszy, zgłaszamy taką wiadomość, gdzie potem również w oprogramowaniu, które działa w oparciu o przeglądarkę, w tym momencie to jest aplikacja webowa, można potwierdzić lub odrzucić takie zgłoszenie.
Pani...
Czy to jest wystarczające?
Dla mnie tak, ale jak się domyślam, jeżeli są jakiekolwiek pytania, to można znaleźć na nie odpowiedzi na stronie fakehunterpap.pl. Pani Justyna wspominała o tym, że proces jest automatyczny, i być może w przyszłości zostanie do tego dołączona sztuczna inteligencja. To już zaczyna brzmieć trochę jak takie science fiction. Czego pan potrzebuje, żeby rzeczywiście włączyć sztuczną inteligencję do procesu sprawdzania newsów?
Szczęśliwie jest bardzo duży postęp w technologiach, jeśli chodzi o przetwarzanie języka naturalnego, to się nazywa NLP technologie i w tej sytuacji tak naprawdę trzeba nauczyć trochę maszynę w oparciu o pierwszy wsad, taki ludzki. Maszyna się uczy, czyli poznaje nowe informacje, nowe dane, nowe wyniki weryfikacji. Wtedy jest w stanie, tak jak nasze neurony w mózgu, łączyć odpowiednie informacje i robić wnioskowanie. Różne teorie się do tego stosuje, czy to prawdopodobieństwa, czy bayesowską, czy jeszcze inne wagowe sposoby weryfikacji, jakby kiedy jest ten moment, kiedy już to jest prawda, a jeszcze i można to zaakceptować, lub jeszcze to jest fałsz. Oczywiście te technologie również są rozwijane przez gigantów technologicznych i każda ma swoją. My tutaj bardzo zachęcamy do tego, żeby te rozwiązanie, które w perspektywie zostanie otwarte i będzie open source'owe, udostępnione, rozwijać wspólnie siłami wolontariuszy, programistów tak naprawdę z całego świata. Wierzymy mocno w oprogramowanie otwarte, zresztą te oprogramowanie również powstało w oparciu o technologie otwarte, takie jak Python czy React.
Bardzo dziękuję i wracam do pana, panie prezesie. Wspominał pan o tym, że zaczęliście państwo pracę nad tą platformą w grudniu, czyli wtedy, kiedy o koronawirusie wiedziała może garstka epidemiologów. W związku z tym wyciągam wniosek, że prace nad platformą, czy w ogóle nad pewnym sposobem jak gdyby działania w internecie, one nie były związane z wirusem. Tak się wydarzyło, że pojawiło się ogromne wyzwanie, jakim jest ten wirus, i dostosowaliście Państwo pracę do tego konkretnego przypadku. Ale czy to oznacza, że jak wirus odejdzie albo przestanie nam jakoś bardzo zagrażać, to ta platforma zostanie rozszerzona o fejki w ogóle?
Dokładnie jest tak, jak pan powiedział. Myśmy nie wiedzieli o tym, że wybuchnie pandemia, to po pierwsze. Po drugie, oczywiście tak, no jakby taki był zamiar stworzenia w ogóle tego specjalnego działu w PAP-ie, Media Intelligence i jakby skoncentrowanie się na tworzeniu platformy fact-checkingowej. Umówmy się, no oczywiście dzisiaj mamy potężny problem z fake newsami dotyczącymi koronawirusa, ale Dzisiaj mamy problemy z fake newsami jako takimi, tak? Z fałszywymi informacjami, które są generowane w różny sposób. Tak? One często są generowane przez specjalne programy, przez algorytmy, które tworzą celowo te fake newsy. Te fake newsy mają swoje kody, dlatego tak jak powiedział pan Dmitrij, być może sztuczna inteligencja będzie mogła łatwiej zidentyfikować te produkowane celowo do tego, żeby wywoływać, żeby dezinformować społeczeństwo. To tak na marginesie. Ja myślę, że dzisiaj tak naprawdę każde medium, a już na pewno agencja informacyjna, agencja prasowa musi automatyzować procesy tworzenia informacji. Musi pracować nad szeroko pojętym data miningiem, nad analizą danych, nad monitoringiem. Tak? I to są kierunki, które wszystkie agencje prasowe, te takie no, nawet nie wysoko rozwinięte, tylko takie, które są na rynku i starają się normalnie działać, aplikują u siebie takie rozwiązania, wdrażają je, nie lubię tego słowa wdrażają, ale stosują je u siebie, tak? Pracują nad tym i my też nad tym pracujemy. No, jakby to jest naturalny rozwój rynku. Moim zdaniem no, w tą stronę zmierza po prostu rynek informacyjny. Tak? Prędzej czy później, to jest dobra wiadomość, myślę, dla nas wszystkich, my sobie poradzimy z tymi fałszywymi informacjami, z zidentyfikowaniem ich i z eliminowaniem ich z obiegu jakby publicznego. Oczywiście nigdy nie osiągniemy doskonałości takiej, że będziemy czytać we wszystkich mediach czy na portalach społecznościowych samą prawdę, tak? Bo możemy tylko ograniczać, minimalizować to zjawisko, tak? Tak jak z każdą patologią, tak? Żadnej patologii nikomu nigdy nie udało się wyeliminować z naszego życia. Można ją tylko ograniczać, minimalizować i walczyć z nią.
Bardzo Panu dziękuję, bardzo Państwu dziękuję.
Bardzo.
Mam na myśli tutaj moich gości. Moimi gośćmi byli pani Justyna Orłowska, pełnomocnik premiera do spraw GovTechu, pan Dmitrij Żatuchin z firmy DuoK oraz Wojciech Surmacz, prezes Polskiej Agencji Prasowej. Państwu nas oglądających też bardzo dziękuję. Zachęcam do hashtagowania FakeHunter, zachęcam do odwiedzania strony internetowej fakehunter.pap.pl, do zgłaszania fejków, a także, jeśli macie Państwo troszkę więcej czasu, ochoty, a przede wszystkim chcecie zrobić coś dobrego, bo myślę, że w tych kategoriach też można na to patrzeć, zapraszam do zgłaszania się jako wolontariusze do weryfikowania informacji. Bardzo Państwu dziękuję, życzę miłego dnia.